Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii i dzisiaj, moi drodzy, jest bieda, bo mamy nowy prestiż i mamy itemy na pierwszym tierze, także może być dosyć interesująco i troszeczkę trudno i ja dalej się, jak widzicie, bawię tutaj z ustawieniami kamerki. Próbuję znaleźć sobie jakieś idealne miejsce, żeby, że tak powiem, najkorzystniej wyglądać, ale nie jest to dosyć proste, bo przydałoby mi się trochę poprzestawiać okablowanie na biurku, bo mimo wszystko ta kamerka w mało miejsc dosięga, że tak powiem. Także no jest dosyć ciekawie. Ale walić to. Dzisiaj, moi drodzy, robimy Sebix cosplay. Czekaj, bo do mnie dzwoni, kurde, baba. Melcik, nie dzwoń teraz. Pozdrawiam cię, buziaczki, mua, mua. Daj mi dograć odcineczek. I potem sobie zagramy na spokojnie wyzwanie, bo tutaj tak z Melcik jesteśmy umówieni, żeby nagrać wyzwanie tygodniowe, także nagramy, nagramy. Czemu by nie? Zobacz, co ona tam pisze? Dobra. Wszystko już umówione, także. Oh my god. Czyli duszek jest tutaj. Okej. I tak, nie mamy małpiej łapy. To może Lala. Lala jest. Pyk. Dobra. Także możemy sobie jeszcze iść zobaczyć za kostką. Może akurat w piwnicy będzie. Chociaż kurde, no. No wątpię, wątpię, moi drodzy. Może w kuchni? Albo w sumie w tamtych pomieszczeniach. Tam właśnie, gdzie duszek. Czy on się myje? No to wygląda. To jest duch czyścioszek jakiś, kurczę, moi drodzy. I pamiętajcie, żebyście, jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie lajkensa, zasubskrybujcie sobie po Daily Phasmo czy coś tego typu, Benz. Duchu, przestań się myć, błagam. Woda. Marnujesz wodę, nawet po śmierci. Tak, tutaj sobie. Tutaj, dawaj kolego kurteczkę do szatni. Tutaj powiesić ci, możesz 5 zł, masz coś tego, dawaj 5 zł. Ja, moi drodzy, przepraszam. Trochę mi brain deadoza siada na łeb po prostu. Ale to jest idealny cosplay po prostu ludzi, których nienawidzę, czyli Sebiksy, właśnie takie tempaki. Jeżeli jesteście Sebiksem, no to Przykro mi. Przykro mi, że tacy jesteście. Nie no. Love you all, widzowie. Wiecie, jak jest. Ale dobra. Weźmy sobie kolejne itemy. Zobaczmy, może tam jakieś dowodziksy się dowiemy tutaj, prawda? Możemy sobie, o, kamerę wziąć. Nie mamy statywu, więc jest bieda. A możemy sobie wziąć Spirit Boxa i projektor, jak najbardziej. Czemu by nie? Przepraszam. Monsterek się odbija, bo tutaj, o, jak widzicie, monsterek jest. Gdzie jest sponsoring Monstera na odcinkach? Ja się pytam. Dobra. Gnoju. Czy ty tu jesteś? Światło mi mryga, co jest niepocieszające. Teoretycznie on jest właśnie w tym pokoju w tym momencie. Czy tutaj mamy jakiegoś borba, czy coś tego typu? Zobaczmy sobie w pokoiku tutaj. No i nie mamy, moi drodzy. Nie mamy orba, ale kolega tyka drzwi jak najbardziej. On lubi. Jest dotykaczem, moi drodzy. Dotykacz. Dobra. Kamerę sobie weźmy może, ustawmy w ten sposób. W tamtą stronę. Tutaj zostawmy doca. Może akurat duch stwierdzi, że no ja się chcę się pokazać na docie. Mam doca, jestem dociarzem, moi drodzy. Witam, jestem duchem tego domu. Wiecie, o co chodzi. Muszę wreszcie też tą apokalipsę nagrać, co na streamie zrobiliśmy. W zasadzie no dalej jestem podjarany tym, że to wyszło praktycznie za pierwszą próbą. Bo mimo wszystko no, ta apokalipsa była zrobiona, jeśli nie liczyć... Jeżeli nie liczyć... No właśnie, fingerprint, tak myślałem. Naświetl się. Jak robimy zdjęcie. Zostawiamy tutaj... <clears throat> Zostawiamy termometr. Zobaczymy, co nam duch pokaże. Dobra, fingerprinty zaznaczamy. Ups. Upsi daisy. Dobra, co my możemy tu jeszcze wziąć? No możemy drugi projektor wziąć tak de facto. No tutaj za dużo rzeczy to... Za dużego wyboru to nie mamy, moi drodzy, z itemów, co by nie mówić, co jest przykre. Dlatego trzeba trochę pofarmić. Bo bez itemów to nie jest gra. To nie jest gra. Dajmy mu tutaj 2T. Dajmy mu projektor też w tą stronę, żeby sobie nie myślał. Proszę bardzo, tutaj ci dam, zgaszę światło, jest... Są freezing tempsy. Mimik jest możliwy. Tylko...
Tylko jakby właśnie kolega Spirit Boxa zechciał odpowiedzieć, ale chyba... Chwila. Przecież Mimik nie może mi odpowiedzieć Spirit Boxa, jak jesteśmy tutaj na Nightmare'ze, więc nie widzę nigdzie Orbiksona. Zatem, moi drodzy, mamy tutaj srogi wybór, bo mamy Jinn, Hantu, Demon. Myślę, że musimy po prostu pokłuć lalę. I tak właśnie chyba zrobimy. Bo de facto, no to co, ja se mogę wziąć aparat. Ja se mogę wziąć... Kurteczko do szatni, wypierdalaj! Robię cosplay Sebixa na odcinku, rozumiesz to? Za jakim klubem jesteś?
O co ci tu chodzi?
O! Dobra, nieważne, widzowie, Przemko ma nóż tutaj. <clears throat> Popieram, jestem za tym klubem, co ty. Nie bij. Dobra. Meinen widzowen.
This time.
Yeah.
I'm too old to live.
Oh no. Przemko ma urodziny dzisiaj. Holy shit. Kolega zacznie płacić podatki. Dobra, kujemy lalę. Joink. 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 No kurde. Czy to serce się może... Dziękuję. To jest Han. Hantu! I'm here. Ale lupendo z duchem robimy. Dobra, sram na te zdjęcia. Już mamy zdjątko zrobione. Dawaj mi tu uchwałę. To się będziemy pieprzyć, nie? Ale ty piękna jesteś, koleżanko. Jesteś bardzo wolna. Jesteś hantowa. Hanciarski, moi drodzy. No. I z grubsza. Czy zdjęcie ducha się udało? No, interakcja się udała, możemy to usunąć. Możemy jeszcze teoretycznie próbować robić Perfect Investigate'a, ale musielibyśmy liczyć na to, że ten duszek będzie coś robił. A to nie jest takie... To nie jest takie oczywiste.
To się nie zalicza. Wypierdzielaj, babciu. No co ty dupis. On zaczyna coraz częściej huntować, co mi się nie do końca podoba. Ale za to możemy go lupować jak szmatę. Patrz, ja idę w ogóle na łoku. On mi może, kurde, co najwyżej obloadzić. Sigma. Kolego, jaki klub? Kurteczka do szatni już? Raz? Chyba się koleżanka zgubiła trochę. Powiem wam, że mi trochę ciara przeszła, jak on tutaj zaczął przyspieszać nagle. Nie wiem dlaczego. I nie chcę wiedzieć. Ale mamy Hantu, mamy eleganckiego Hantu, mamy dobrego Investigate'a. Zdjęć nie będziemy już trzaskać, po prostu sobie zaliczmy tego Investigate'a. I moi drodzy, macie daily odcineczek Phasmo, także jeżeli odcinek wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania kanału oraz zostawiania komentarzy. Na przykład o treści Hantu, albo wszystkiego najlepszego Przemku, o coś takiego. No i mam parabiotyczny mikrofon, a tak poza tym, no to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, no to tak jak mówiłem i widzimy się w kolejnym odcinku, także nara.